Cześć, witajcie, ja nazywam się Kajo i zapraszam Was na recenzję drona J J R C H trzydzieści jeden, czyli tak zwanego niezniszczalnego drona. J J R C to firma znana fanom zabawek zdalnie sterowanym. Posiadają w swoim portfolio naprawdę masę kopterów, łodzi czy chociażby czołgów. Ja natomiast otrzymałem do testów od sklepu GearBest model H trzydzieści jeden, czyli drona z prostą, wodoodporną konstrukcją w kolorze białym. Sprawdźmy, co znajdziemy w opakowaniu. W środku oprócz oczywiście samego drona znajdziemy również transmitter, do którego jeszcze wrócę, a także zestaw zapasowych śrubek, śrubokręt, osłonki do silniczków, dzięki którym nasz dron staje się wodoodporny, nóżki, baterię o pojemności czterysta miliamperogodzin. Wraz z takim, czy, takim przełącznikiem na U S B, który jest, który pełni rolę ładowarki, zapasowe śmigła, a także okulary przeciwsłoneczne. Bardzo fajny plus tutaj dla producenta za te okulary przeciwsłoneczne, ponieważ zazwyczaj w takich dronach, powiedzmy budżetowych, nie znajdziemy w zestawie okularów. Zanim przejdziemy do samego drona, dorzucę jeszcze trzy zdania o samym transmiterze. Jest on dołączany do wielu dronów firmy J J R C i działa na paśmie dwa przecinek cztery gigaherca. Poza samym sterowaniem mamy jeszcze przycisk do aktywacji lotu trzy D, czyli przycisk, dzięki któremu będziemy mogli robić różne triki, flipy i tak dalej i tak dalej. Jest to prawy górny przycisk, a także klawisz od zmiany prędkości lotu, jest to lewy górny przycisk. No i dzięki niemu możemy ustawić sobie na przykład pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć, a także sto procent przyspieszenia, a transmitter poinformuje nas o tym odpowiednio jednym, dwoma lub trzema piknięciami. Jeśli chcielibyście podłączyć kamerę wideo do tego maleństwa, to oczywiście możecie to zrobić. Producent oferuje wersję H trzydzieści jeden z kamerką, niestety ciężko ją dostać. Lepiej samemu wyposażyć się w kamerę trójpinową. Zajmijmy się konstrukcją drona. Jest on lekki, a zarazem bardzo wytrzymały. Śmigła zastosowane w tym modelu są mega elastyczne. Można je zginać palcami, nie pękają przy pierwszym zdarzeniu się z jakimś obiektem. Przód drona zaznaczony jest tak zwanym nosem i świeci się na czerwono. Natomiast tył na zielono. Początkowo trochę mnie to zmyliło, gdy pierwszy raz odpaliłem drona, ponieważ byłem przyzwyczajony do tego, że to jednak czerwień jest jako tył, a zieleń jako przód. Ale to jest kwestia przyzwyczajenia, myślę, że wielkiego problemu z tym nie będzie. Jeżeli bateria podczas latania zacznie się wyczerpywać, diody L E D zaczną migać. Warto tutaj dodać, że czas latania na moich testach wypadł około dwóch minut krócej niż było to w zaleceniach producenta. Czyli zamiast ośmiu do dziesięciu minut lata on od około sześciu do ośmiu. No cóż, anteny użyte w transmiterze lub i w dronie, niepotrzebne skreślić, są słabe, bo dron lata jedynie do około osiemdziesięciu metrów. Trochę zabawy i zmieniając antenę możemy ten wynik pomnożyć nawet dwukrotnie. No chyba że wystarcza Wam około osiemdziesiąt metrów. Wtedy zostawcie to tak jak jest i lepiej nie ruszajcie nic.
Jesteście pewnie ciekawi, jaki drogi jest ten model H trzydzieści jeden, albo raczej jaki jest tani. Jest to naprawdę niedrogi sprzęt i kosztuje około sto dwadzieścia złotych. Polecam Wam szukać promocji w sklepie GearBest, bo ostatnio kosztował tam osiemdziesiąt złotych. Sam widziałem, to nie, to nie, to nie jest żaden product placement i w ogóle, naprawdę widziałem go za około dwadzieścia dolarów. Jeśli znajdę jakiś kod rabatowy, może mi GearBest coś wyśle ciekawego, to umieszczę ten kod rabatowy w opisie do wideo, więc naprawdę sprawdzajcie tam, bo może Was tam czekać całkiem fajna promocja. Drona testowałem zarówno w domu, na dworze w normalnych warunkach, jak i na dworze podczas deszczu. Wszędzie sprawował się tak samo, czyli bardzo dobrze. Lądowanie w kałuży czy lot między kroplami deszczu nie stanowi tutaj żadnego problemu. Powiem Wam nawet, że podczas lotów mój dron zaliczył nawet kąpiel w błocie i nadal jest wszystko ok, więc naprawdę jest, jest, jest spoko. Podsumowanie jest tutaj krótkie. Jeżeli szukacie drona, którego nie chcecie rozwalić po pierwszym locie, bierzcie ten model. Jestem mega zadowolony ze śmigieł użytych w tej zabawce. Potrafią naprawdę dużo wytrzymać. Dodatkowo to, czym tak naprawdę ten dron jest reklamowany, jest to po prostu swoista reklama tego, że dron może być wodoodporny. Konstrukcja tego drona pozwala nam nawet na dłuższe niż chwilowe zanurzenie w wodzie. Dron nadal będzie sprawny i gotowy do lotu. Jeżeli naprzód chcecie kupić sobie jakieś dodatkowe elementy wyposażenia, takie jak skrzydła czy baterie, to spokojnie na Gearbestie kupicie te rzeczy poniżej dziesięciu złotych. Więc sam zakup modelu H trzydzieści jeden i późniejsza jego eksploatacja nie przyniesie Wam wielkich, wysokich strat finansowych. No i tak zbliżamy się do końca materiału. Jeżeli chciałbyś zadać mi jakieś pytanie co do modelu H trzydzieści jeden, zapraszam do sekcji komentarzy pod tym wideo. Koniecznie sprawdź też moją recenzję drona z kamerą dla początkujących, czyli Eachine H dziewięćdziesiąt dziewięć W. Link również w opisie, a także na końcu wideo. Tak więc dzięki za uwagę, do następnego razu, cześć!